Sylwek, miałeś zerknąć na ten podcast tych trzech dziewczyn z OFA. Nazwa kanału BADDIEZ. A mają te tam timestampy? A nie, czekajcie, jeszcze chyba to. Nie, to ja już oglądałem na Twitterze. Dobra, BADDIEZ. To jest w ogóle dziwne. Fragmenty tego na Twitterze to robią po na przykład milion wyświetleń. Już widziałem pełno fragmentów, a wyświetleń na YouTubie mają 25 018. To one muszą być nieźle wkurwione, że szoty z nimi robią po 10 milionów, a materiał źródłowy...
Ale jak już widzą tą kobietę, to to jest ta najgorsza k***a, najgorsza ci pokazuje.
Tak. O ty pierdolony.
Ej, widzę, że <laughs> Ja widziałem tylko fragmenty na TikToku, ale widzę, że... No dobra, przynajmniej są te. Co zrobiła Natalia Magical na Eurotripie? Ile zarobiłyśmy na skinach? Kwiaty dla Sandry Bedger. Od kogo? Odpowiadamy Nitro. Czy wyglądamy dobrze? Odpowiadamy Nitro. Co lubią faceci? Okej.
W rajstopki, też uprawiają masturbację, chodzą do domin.
To giga hetero są.
Bardzo mnie to właśnie interesuje, co ich w tym kręci i po prostu spotykam w tej właśnie swojej pracy się czasem z takimi dziwnymi.
Tak, ziomek jest giga hetero. No ale raz
No dobra, ale to nie można dać od razu pytania, tylko...
Przykład mieć w czasie oralnego coś tam wkładanego. Ja nie mówię tego z własnego doświadczenia, bo akurat nie natrafiłam na faceta, który takie rzeczy lubi, ale nieraz słyszałam o tym z opowieści moich koleżanek, że
O co chodzi? Że o paluszek, tak? Okej, ja nie lubię.
mają takich partnerów i też czasem gdzieś tam na imprezie zdarzyło się, że jakiś znajomy hetero, który jest w związku z kobietą, opowiadał o tym, że masturbacja faceta to jest coś zajebistego. No i nie wiem, ja się tutaj wypowiedzieć na ten temat nie mogę, ale może napiszcie w komentarzach, czy wy macie takie doświadczenia jako faceci hetero, czy to lubicie.
Mocne. A włożyłabyś facetowi palca w dupę?
No właśnie nie.
Ja? Nie?
Jakby, no troszkę
Ej, powiem wam, że ciekawe, że YouTube tego nie daje plus 18. O co chodzi? O co chodzi? Bo zobaczcie, mamy sytuację, że okej, konferencje są jakie są i one za każdym razem zostają plus 18. A tutaj no, obejrzałem minutę i tu jest troszeczkę ostrzej, nie? Uważam. I plus 18 nie ma. Bo co, bo dziewczyny? Czy o co chodzi?
mnie brzydzi właśnie to, żeby, no nie, no chyba, że bardzo by chciał, ja bym go bardzo kochała i przez rękawiczkę. No dobra,
Może treści edukacyjne? Może. Kiedyś była wyświetlana ta Kategoria. Teraz czegoś takiego już widzę nie ma.
A może jakbym go naprawdę bardzo kochała, to nawet bez rękawiczki, nie? <laughs> No bo wiecie, jak jest miłość prawdziwa, no to tak naprawdę zrobisz wszystko, a przecież to tylko palec w dupie. <laughs> Ale nie byłoby to coś, co ja na przykład bardzo bym się ucieszyła, gdyby facet poprosił, nie? A wy?
Słucham?
No według mnie to jest fajne na przykład.
Tak?
No, ale ja się jeszcze...
Opowiedz o tym!
A robiłaś to?
Dobra, mam swój ulubiony podcast.
Co?
Robiłaś? Wkładałaś?
Nie, bo się jeszcze nie spotkałam, żeby facet jakiś w ogóle był chętny na to.
Aha.
Niestety. Ale według mnie jako taki sam zamysł, no to to jest, nie wiem, no. Wydaje mi się nic złego, zawsze jakieś urozmaicenie jest okej, więc nie wiem, no. Znaczy,
Czyli chętnie byś się sprawała jakąś męską dupkę?
tak, jak najbardziej. Ogólnie moimi paznokciami mogło być ciężko, chociaż teraz już mam krótsze, ale jak miałam takie, wiecie, takie naprawdę szpony, no to wtedy by się nie dało.
No właśnie.
Ale no jakby ktoś, znaczy,
Teraz też by się nie dało, słuchaj.
No w ogóle...
uwierz, że się da.
A ty sobie wkładasz takie te?
Dużo.
No właśnie.
No. Jak ja <laughs> miałam te takie najdłuższe, to przecież...
O mój Boże.
Dobra, nuda.
Ale na następny
No miało być, co lubią faceci. Wymieniły jedną rzecz.
dzień po prostu tak mnie cały środek bolał.
No.
Też by się nie dało, słuchaj.
No w ogóle...
Uwierz, że się da.
A ty sobie wkładasz takie te?
Dużo.
No właśnie.
No. Jak ja...
A, dobra, mam te paznokcie.
Po prostu tak mnie cały środek bolał.
No.
Miało być, co lubią faceci, ale kurwa skam. Nie odpowiedziały. Powiedziały jedną rzecz jakąś i na dodatek, że w ogóle nie spotkały takich facetów. Super. Jak wychować dziecko, czy wierzymy w Boga? Hipokryzja mężczyzn. Gdzie miałyśmy bakłażany? Dobra, to może ten pierwszy jest ciekawszy.
A dużo.
A ty sobie wkładasz...
Nie, to jest, nie. Ten jest pierwszy.
Czy ty powinnaś mieć dzieci? A co ty powiesz?
No, prawda.
Czy chcemy mieć dzieci? Jak reagują rodzice?
Dobra, słuchajcie, bo jak już gadamy o tych hejterach, to bardzo często ludzie się pytają mnie, ej, a ty byś chciała mieć w ogóle kiedyś dzieci? Jak ty sobie to wyobrażasz, że no, będą się śmiali z twojego dziecka i tak dalej w szkole. Co wy o tym myślicie? Chciałybyście mieć dzieci czy nie?
U mnie odpowiedź jest prosta, ja w ogóle nie chcę mieć dzieci, ja mam obecnie chihuahua, ma 2,5 roczku i to jest moje dziecko, to jest moje futrzane dziecko. Jak na przykład jestem na, wiecie, jakichś spotkaniach rodzinnych i ktoś się mnie pyta, kiedy będę miała w końcu dziecko, no to pokazuję właśnie na moją Cecylkę, tak się nazywa właśnie mój pies. <laughs> A jak mówią, że na przykład chcą mieć dziecko, które ma tylko dwie nogi, no to o dwóch jakby odnóżach, że tak powiem, no to pokazuję, że ona też umie stać na dwóch łapkach. I to jest moje Nie wiem, z czego się dokładnie śmiali. A wiem, śmiali się z tego, że na przykład byłam ciemniejszej karnacji, co w ogóle jak tutaj siedzimy, myślę, że po mnie nie widać, może jestem trochę bardziej opalona. I
Jezu, o czym one gadają? Bo niesamowicie zdolne dziewczyny gadają o seksie, a i tak kurwa zanudzają widza. Brawo, nie? Z tematu, który tak naprawdę grzeje i jest ciekawy, dziewczyny mają takiego skilla, że spierdoliły to do tego stopnia, że mimo braku plus 18 i tak wygenerowały 25 tysięcy. Ja pierdolę.
No to po pierwsze znajdźcie sobie jakikolwiek powód, a po drugie nawet jeżeli powodem będzie moja praca, czy moja była praca, bo może już wtedy będę się zajmowała zupełnie czym innym, no to problem będzie po prostu w patologii tego dziecka, bo po pierwsze skąd to dziecko w ogóle ma dostęp do takich rzeczy dla dorosłych, a po drugie to dziecko będzie właśnie tą czarną owcą.
No, dokładnie.
Ja też zawsze mówię, że moje dziecko na pewno nie będzie chodziło do szkoły patologicznej, gdzie takie rzeczy zwykle mają miejsce, bo moi drodzy, może większość z was chodziło do właśnie rejonówek, jakichś tam patologicznych szkół i macie takie doświadczenia właśnie, że zawsze jest jakiś tam hejt, wyśmiewanie i tak dalej. Ale na przykład ja chodziłam do dobrych szkół zawsze i przysięgam wam, nieważne co by w klasie mojej się działo, kim nie byłby któryś z rodziców, przez całą moją edukację chodziłam do na tyle dobrych szkół, że u mnie nie było w klasie żadnych takich sytuacji, żeby ktoś z kogoś się wyśmiewał, bo była to dobra szkoła.
No to mało spotykane w ogóle.
Więc jeżeli moje dziecko będzie chodziło do minimum tak dobrej szkoły, jak
Ej, okej, teraz jakby zajarzyłem, że one mają turbo dziwny dźwięk. Że mają mikrofony, a i tak jest jakiś dziwny pogłos i odbijanie w ogóle od ściany.
chodziłam ja, to wątpię, żeby były tam takie sytuacje, bo naprawdę w dobrych szkołach dzieci są na tyle
Nie wiem, słyszycie to? Że jakby jej głos się odbija i wraca do mikrofonu jakiegoś innego?
kulturalne, że nie potrzebują bullyingować innych uczniów. No i to zawsze będzie po prostu też świadczyło o, jeżeli taka sytuacja będzie, no to po prostu o wychowaniu, o rodzicach i no ja tutaj nie mam się czego
Tak uważam.
Montażysta do wymiany, nie? Bo montażysta powinien, bo być może to jest dźwięk z innego mikrofonu. No to jak tylko gada ta, to w ogóle wyciszyć te inne mikrofony.
wstydzić. Ja
Montażysta do wymiany.
uważam, że takie pytanie powinno się, no bo też ludzie mówią, a co powiesz dziecku? Co powiesz dziecku? Boże! Ale słuchajcie, to dlaczego nie pytacie na przykład, nie wiem, osób, które powiedzmy dostały wyrok za jazdę po alkoholu. O Boże, masz wyrok za jazdę za kółkiem po alkoholu.
No to jest wstyd ogólnie.
Czy ty chcesz mieć dzieci? Czy ty powinnaś mieć dzieci? A co ty powiesz dziecku?
No, prawda.
Czy ty kiedykolwiek powiesz dziecku, że ty wsiadałaś za kółko po alkoholu? Albo w ogóle ludzie, którzy popełnili jakieś przestępstwo, w ogóle złodzieje i złodziejki, bo złodziejstwa w Polsce mamy dużo.
No.
I dlaczego nikt nie pyta się właśnie złodziejek i złodziei, co powiecie swoim dzieciom, że jak zarobicie na życie? Przede wszystkim to są ludzie, którzy popełniają przestępstwa, robią coś złego. My nie popełniamy przestępstwa, działamy zgodnie z prawem, robimy wszystko legalnie, płacimy ZUS, podatki, tylko po prostu wytwór naszej pracy jest przeznaczony dla osób dorosłych i nie widzę żadnego problemu, żeby wytłumaczyć to swojemu dziecku.
No.
Jeżeli chodzi o dzieci, to ja mam taką wizję, że jeżeli ja nie będę tą najgorętszą mamuśką mojego syna w szkole, a mój mąż nie będzie zawoził dzieciaka do szkoły GT3 RS-em, to ja nie chcę mieć dzieci, bo to jest bez sensu.
To znaczy, że you failed.
Co to jest te GT? Wiem, że samochód. GTRS 30, tak? Wyskoczyło mi kurwa takie coś. <laughs> Dobra, jak to się pisze? GT... Jeszcze raz.
Mamuśką mojego syna w szkole, a mój mąż nie będzie zawoził dzieciaka do szkoły GT3 RS-em,
GT3 RSM. GT3 RS. Okej, jakieś Porsche, tak? GT3 RS Porsche. Drogie? Milion. Nebius dzisiaj poszedł w górę. Powyżej 130. Znowu kupiłem, to nie jest porada inwestycyjna, znowu kupiłem na jakieś 115 i znowu poszedł na 130. Spadł i zobaczmy jak teraz. Chyba że poszedł dalej, nie? No to trudno, to wtedy przegranko u mnie.
to ja nie chcę mieć dzieci, bo to jest bez sensu.
To znaczy, że you failed as a mother.
Tak, dokładnie.
A co jak będzie córka?
Ja chcę córkę!
Naprawdę?
130 dalej stoi. O, Adobe troszeczkę się odbiło.
Tak, najbardziej.
No to dobra, no to jeśli będzie córka, to spoko, ona ma być grzeczna, ma się słuchać i tak dalej, nie odwalać tak jak...
Tak jak mamusia.
Nie, ja od razu jej pomogę wejść do branży, jak tylko skończy osiemnastkę.
O nie! Ja to robię
Powiem wam coś, czego one wam nie powiedzą. Tak naprawdę każda z nich, każdej z nich weszło to na głowę, bo to jest ciągła krytyka społeczeństwa. Tylko to jest dobra mina do złej gry. Znajdowanie jakby, że luz, luz, przecież jazda po alkoholu jest gorsza i tak dalej. Natomiast nie wierzę, że im się to nie odbiło na głowie, ta ciągła krytyka internetowa, nie?
To widziałem w ogóle, to chyba właśnie w tym shota z TikToka,
A ty sobie wkładasz takie te?
Dużo.
jak opowiada, gdzie to jest ten, o, protokół Berlin. To widziałem na TikToku.
Dobra, no bo jak ja patrzę gdzieś tam na te wszystkie takie hejterskie komentarze, to zazwyczaj, wiesz, one nie mają u mnie gdzieś tam, no nie mówią po prostu ci ludzie tego, że ja coś powiedziałam teraz źle, albo że ja zostałam jakimś
Dzięki Szofero V, witamy wśród wilków.
fikołkiem i tak dalej, tylko cały czas, wiesz, non-stop, non-stop przez 10 lat, no 9, nie?
Ten ogół leci.
Cały czas non-stop jest, wiesz, a ten Berlin, ten Berlin, a bo ty dupy dawałaś, bo to, bo tamto.
Ale wiesz, ja na przykład, ja o tym też od tych ludzi jakby słyszałam te komentarze, ale ja nie wiem dokładnie, o co chodzi. Ja nie znam właśnie twojej historii tak naprawdę, bo nie wiem, gdzie ja bym musiała, poza tym ja nie jestem taką osobą, żeby się interesować innymi i wyszukiwać, o co z tobą chodzi.
No.
Także nie wiem, jak chcesz, czy możesz, no to możesz trochę powiedzieć w ogóle, o co w tym chodzi i o co mi chodzi.
No właśnie, bo to było tak, że ja nigdy, nigdy nie powiedziałam jakoś więcej o tym wszystkim.
Aha.
Dużo dostawałam gdzieś tam zaproszeń na podcast, żeby się wypowiedzieć i tak dalej, ale jak ja mam teraz swój podcast, to ja może troszeczkę gdzieś tam mogę rąbka tajemnicy pokazać, w sensie powiedzieć, jak to było naprawdę i dlaczego tak było, bo no ja też nie czułam takiej potrzeby tłumaczenia się z tego.
Dzięki Ola bez Jabola.
Też gdzieś tam byłam naiwna na tyle, że nie chciałam robić komuś przykrości przez osobę,
Słuchajcie, DJ Remo wspomniał o swojej... Mugo Polska nie ma nic wspólnego z blokowaniem treści live Sylwestra Wardęgi na jakimkolwiek z jego kanałów. Okej. Proszę bardzo. Więc o co, moi drodzy, tu chodzi? O co tutaj chodzi? Remo podobno wrzucił takie coś. Poszukajmy. <clears throat> A jak to się zatrzymuje? Czyli co? Nie wiem. <clears throat> Nie mam pojęcia, nie? Fame mówi, że nie oni. Sieć partnerska mówi, że nie oni. Więc kto jeszcze ma dostęp do, nie wiem, źródłowych materiałów i by mógł mi to zrobić, nie wiem. Będę się starał to wyjaśnić z YouTube'em. Trzeba na chłodno, trzeba na spokojnie.
przez którą to było spowodowane, bo ja gdzieś tam cały czas wierzyłam, że a, ta osoba się zmieni i tak dalej, i tak dalej. Uff, to jest trudny temat dla mnie.
Spokojnie, kochana, to jest całkowity safe space.
<laughs> Ale ja mogę powiedzieć, bo ludzie w sumie są ciekawi. Więc ja wyjechałam do Berlina w ostatni dzień swoich matur Bo ja po prostu nie chciałam po prostu mieszkać z moim ojcem. I to by, jeżeli ja bym nie wyjechała, to by się skończyło tak, że albo ja, albo on gryźlibyśmy kwiatki od ziemi, od spodu, nie?
Mhm.
Że albo ja bym sobie coś zrobiła, albo ja bym jego bo no. Więc no tak to wyglądało. Ja po prostu byłam bardzo młoda i ja chciałam się jak najszybciej usamodzielnić. Chciałam zarobić jak najwięcej pieniędzy na już. Ja nie mówię, że to była najlepsza decyzja w moim życiu, bo to się za mną ciągnie tyle lat. Ale na tamten moment po prostu chciałam się uwolnić z takiego toksycznego środowiska. Więc no chciałam mieć wystarczająco dużo pieniędzy, żeby nie musieć nigdzie wracać, żeby nie musieć nikogo prosić o pomoc i żeby po prostu się usamodzielnić.
Ja to rozumiem.
I ja za pieniądze, <laughs> które zarobiłam w Berlinie, ja kupiłam swój pierwszy komputer, sobie złożyłam i ja zaczęłam streamować.
Mhm.
Bo ja gdzieś tam, wiesz, w głowie miałam to, że ja chcę w internecie sobie działać, nie?
Mhm.
Więc no tak to wyglądało.
Ale ty jakby sama niezależnie, czy ty poszłaś do jakiejś agencji? Czy...
Ja sama niezależnie szukałam na necie. To przecież ludzie mogliby mnie tam albo mnie porwać gdzieś i tak dalej.
A. No.
No.
Wiesz, to było giga głupie i nieodpowiedzialne. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że no.
Ja powiem tak, że będąc w podobnej sytuacji jak ty, miałam też jakiś taki epizod w swoim życiu, właśnie kiedy się, można powiedzieć, z jakiejś patologii wyrwałam.
Mm.
I wiem jakby o czym mówisz i o co chodzi, nie? Ale może więcej o tym opowiem jakimś innym razem.
<laughs> Dobra.
A ja powiem tyle, że nie oceniam, bo ludzie lubią oceniać, nie znając tą drugą stronę i nawet jeżeli Ewa tutaj tak skróciła, to dużo osób z was nie wie, jak to po prostu jest mieć bardzo ciężkie sytuacje w życiu. Ja tutaj nie chcę więcej rozwijać, ale
Sylwek się jara typiarami? Nie, akurat na przykład ta mi się nie podoba. Dziwnie usta zrobione i tak dalej. Ta spoko. Honey to zawsze mi się wydawała ładna, ale ta mi się na przykład nie podoba.
czasami jak się nie ma odpowiednich osób w ogóle obok siebie, bliskich, to czasami macie wrażenie, że nie ma nic do stracenia.
Tak.
Mhm.
Ty jak ty to dobrze, kurde, ujęłaś, nie?
I często serio nie jest nic do stracenia, więc ja kompletnie nie oceniam, a według mnie największymi właśnie są te osoby, które po pierwsze powodują takie sytuacje, a po drugie osoby, które oceniają sobie tak, nie znając w ogóle kompletnie drugiej strony.
No. Tak, tak. No.
No i tyle.
Ej, dobra, robimy przerwę, bo mi się płakać chce. <laughs>
Jezu.
Biedno.
No właśnie chciałam powiedzieć, że jej dał pies. Ewcia.
No ja nigdy o tym nie mówiłam, nie? Bo ja wiesz, ja liczyłam na to, że mój stary się zmieni, ale on się nie zmienił przez 30 lat i wiecznie, wiesz, znęcanie się psychiczne, chlanie i tak dalej, no to po prostu mnie wykańczało i wiesz, ja też nie chciałam nigdy robić z siebie ofiary w internecie, żeby mówić, jak ja byłam pokrzywdzona i brałam na klatę przez 10 lat to, jak oni mnie jebali za ten Berlin,
No. Mhm. No tak. Mhm.
bo nie chciałam robić z siebie ofiary po prostu.
No i dobrze, i mów o tym. Ja teraz też będę mówić i...
I też nie chciałam mówić źle na mojego tatę, bo ja wierzyłam, ja chciałam, żeby
No. No.
Najgorsze w tej historii jest, ej, dlaczego kurwa Berlin? Dlaczego nie Sztokholm? Dlaczego do Niemca? I dlaczego dla Niemca? Kurwa mać, tyle lat historii, tyle upokorzeń ze strony Niemców i mając do dyspozycji cały świat, kurwa. Dziewczyna wybiera Berlin. Tego nie jestem w stanie akurat zrozumieć, nie? Dlaczego kurwa Niemiec? Dlaczego? To jest... Nie wiem, ja na przykład coś takiego mam przez całą historię, że Niemców nie lubię. Że prawdziwie kurwa nie lubię ich, nie? I jeżeli to jakby to jest sprawa tej dziewczyny. To jest sprawa tej dziewczyny, że podjęła taką decyzję, nie? Ale to kurwa nawet już do Francji. To już nawet do Sosnowca. Do Czech. Dlaczego kurwa Niemcy? One nam zrobiły tyle złego. To nie podoba mi się.
on się zmienił, ale on się nie zmienił.
Wiesz, że ja też miałam przez lata coś takiego, że nie chciałam, bo my chcemy być tacy ochronni do swoich rodziców, którzy są k***ni.
Wiesz, o co chodzi? Tak.
I ja też tak miałam przez lata.
Macie chusteczkę jakąś? W ogóle ja nigdy nie chodziłam na żadną terapię, na nic.
No.
I na żadne jakieś te, bo ja wiesz,
Ja chodziłam i chuj mi dała.
A ja chodziłam i daję, i daję, daję.
ja też uważam,
Jak masz dobrą terapeutkę, to da, ja ci naprawdę, bo...
no, ja sobie, wiesz, chodzi o to, że ja sobie przez ten cały czas i tak dalej, przez takie rzeczy, że ja sobie to wszystko sama przepracowałam i ja uważam, że ja jestem teraz tak niezniszczalną osobą.
No. Ja miałam też takie podobne patologiczne rzeczy, o których tu nie będę mówić, ale mogłabym też jakby się z tobą utożsamić.
Wdawałam się w szczegóły, nie?
Tak, ja też mówię naokoło dużo rzeczy przez to, no.
No.
Ja też gdzieś tam rozwijając się tutaj w ogóle w internecie czuję, że jestem gotowa też mówić na przykład, co mi rodzice zrobili złego i tak dalej.
No. Ja uważam, że To, że ja tyle lat siedziałam po prostu cicho i znosiłam te wszystkie rzeczy, które ludzie gdzieś tam mówili i tak dalej, to mi tylko i wyłącznie gdzieś tam wzmocniło i ja uważam, że ja teraz jestem to po prostu nie do i no i tyle, po prostu. Także co cię nie zabija, to cię wzmocni i ja zdecydowanie jakby mogę potwierdzić, że tak jest. Że co cię nie zabija, to cię wzmocni i tyle.
Koniec końców ruch biznesowy, że sobie stworzyły ten podcast, podejrzewam, że dla ich, bo tak jak mówię, to ma mało wyświetleń, ale na TikToku to robi same też, ja na przykład się o tym dowiedziałem z shotów na TikToku. Długo nie mogłem tego kurde znaleźć, nie? Tej nazwy, bo na tych shotach nigdzie nie jest podana nazwa kanału. Chyba że jakiś kurwa jestem ślepy. No ale tak, one w studiu nie mają podanego nazwy kanału. Podejrzewam, że wiecie, dużo im na przykład wpada na OnlyFansa osób dzięki temu podcastowi. Że tam pewnie wzrost jest sporawy.